Ogólnopolskie Dni Praktyk Prawniczych to cykliczny projekt Europejskiego Stowarzyszenia Studentów Prawa ELSA Poland.
Tutaj głównie mamy do czynienia z tematyką prawniczą, wiadomo. Skupiamy się na praktyce prawniczej. Chcemy uświadamiać studentów o tym, jak bardzo ona jest istotna. Chcemy pokazać różne aspekty zawodu prawnika oraz to, że ta praca wcale nie jest taka, jak niektórym może się wydaje, że to są same kodeksy czy też same ustawy, a jest to też dużo, dużo ciekawsze.
Dni Praktyk Prawniczych zakończą się w czwartek. Po raz pierwszy organizowane będą równocześnie prawnicze targi pracy.
Skupiamy się właśnie na tym typowo prawnym aspekcie praktyki studenckiej. Później będziemy skupiali się na prawie mediów społecznościowych wraz z panią mecenas Parafianowicz z pokoju adwokackiego, który jest dosyć znany. Jutro będziemy skupiali się na bardziej takim wymiarze korporacyjnym pracy prawnika, a ostatniego dnia, jak już wspomniałam, będą targi pracy, a także prelekcja poświęcona prawu sportowego przy udziale Skry Bełchatów.
Studenci będą uczestniczyć w warsztatach, prelekcjach oraz seminariach z renomowanymi firmami oraz kancelariami.
Tematem dzisiejszego spotkania było, jak ugryźć praktykę, żeby ona ciebie nie ugryzła. Ja ten temat powiększyłam jeszcze, jak zrobić, żeby nie ugryzła cię rzeczywistość po studiach, czyli przedstawiłam studentom, jak niezwykle istotna jest praktyka i jak najwcześniejsze jej rozpoczęcie. I jakie są konsekwencje niepraktykowania, gdy kończymy studia.
Na jednej z prelekcji poruszany był temat, który dotyczy większości z nas – prawo mediów społecznościowych.
Będę mówić o prawie mediów społecznościowych, czyli de facto o czymś, co w gruncie rzeczy nie istnieje. Nie ma takiej dziedziny prawa, takiej gałęzi, którą można byłoby nazwać prawem mediów społecznościowych, natomiast niewątpliwie z funkcjonowaniem w tychże mediach, tak samo zresztą jak we wszystkich mediach, również tradycyjnych, łączy się pewna kategoria zagadnień. Jest to kategoria, bym powiedziała, niezwykle obszerna, bo ona zawiera w sobie i elementy prawa cywilnego, i prawa autorskiego, i prawa karnego, i ochrony praw człowieka, czyli wartości konstytucyjne również. Także jest to taki jeden wielki konglomerat.
O przydatność informacji przekazywanych w ramach Dni Praktyk zapytaliśmy samych studentów.
No myślę, że one są bardzo przydatne, dlatego że w pierwszej kolejności dowiedziałem się, jak można pozyskiwać praktyki. Ja też jestem na drugim roku studiów, więc jakby te praktyki miałem już jedne, w których uczestniczyłem. Myślę, że fajne jest to, że wypowiadali się praktycy z kancelarii.
Potwierdziło się to, że no sama teoria oczywiście nie wystarczy i sam papierek świadczący o ukończeniu tej uczelni no nic nam nie daje tak naprawdę i że tylko zależy od nas i od własnej kreatywności. To zależy to nasza przyszłość po prostu.
Nasz wydział uczy nas teorii, a co innego jest potem wymagane w trakcie samego zawodu i samej praktyki. Dlatego jakby samo zbudowanie tej świadomości wśród studentów, jak ważna jest instytucja praktyki, moim zdaniem jest kluczowe tutaj wśród budowania tego wśród studentów prawa i administracji.
W środę jednym z tematów będzie wolność słowa w sieci oraz prawne konsekwencje internetowego hejtu. Natomiast w czwartek studenci gościć będą znanego eksperta prawa sportowego, mecenasa Tomasza Dauermana. Dla Echo24 Joachim Tomczyk.